Po przygotowaniach, analizach i przyrodniczych konsultacjach i korektach ruszyła przebudowa parku przy Alei Niepodległości. O krótki komentarz poprosiliśmy burmistrza Słubic.
W tej chwili już prace ruszyły na dobre, ponieważ pogoda jest taka, która nam pozwala na to, żebyśmy mogli już zacząć działać w kierunku zagospodarowania tego pięknego miejsca i to się faktycznie dzieje. Firma, która wygrała przetarg, rozpoczęła prace ziemne. Cieszy mnie również fakt taki, bo informacje mam na bieżąco od prezesa firmy, że już ma podpisane kontrakty na dostawę urządzeń zabawowych, więc przypominam Państwu, że w tym parku przy Alei Niepodległości to nie będzie tylko rekreacja i wypoczynek, ale również mnóstwo świetnej zabawy dla naszych milusińskich, gdzie będą mogli się swobodnie wyhasać, bo przecież o to chodziło, ale też ważnym aspektem i chyba myślę, że najważniejszym w całej tej inwestycji to jest to, że te place zabaw będą integracyjne. Zawsze mówiłem o tym, że brakuje w Słubicach parku i placu zabaw dla dzieci z niepełnosprawnościami i my właśnie to robimy. Także ja sam już nie mogę się doczekać, kiedy te prace dobiegną końca, pomimo tego, że przed chwilą przecież się zaczęły. Ale ten czas tak szybko płynie, że nie obejrzymy się, szanowni państwo, i w lipcu tego roku już będziemy mogli, czyli w połowie lata będziemy mogli się cieszyć nowym miejscem do rekreacji i zabaw. Również ważnym aspektem w tej inwestycji jest to, że chcemy zachować w całości drzewostan. Zostanie raptem kilka drzew wyciętych, na które mamy sporządzone odpowiednie protokoły przez dendrologów i tylko te drzewa będą usuwane, których stan na to nie pozwala, aby mogły tam rosnąć dalej. Myślę, że ta inwestycja będzie inwestycją taką, na którą wszyscy, dosłownie wszyscy w Słubicach czekaliśmy.
My także cieszymy się, że przebudowa parku ruszyła, a Państwo za pośrednictwem naszej telewizji będziecie mogli w kolejnych newsach śledzić jej postępy.